Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Późna pora, postaram się krótko. Tydzień temu zmieniłem kanał na YouTubie z tego małego kanału, który ma 1000 subskrybentów, na duży kanał, który ma 100 tysięcy subskrybentów. I pierwszej nocy po zmianie tego kanału, pierwszy sen i ostatni tamtej nocy, jaki mi się przyśnił, to był taki biblijny sen symboliczny. Spójrzmy na niego. Tu mamy w kontekście pozostałych SMS-ów, które już znacie, które omawialiśmy. I tutaj o 16:20 w niedzielę 26 marca przyśnił mi się jeden krótki sen. Dzisiejszy sen. Zakładam jakby plecaczek na szelkach, ale zamiast sakwy jest ten sam drewniany, lekko większy krzyż z jasnego drewna i mam go na plecach. I jak tylko chcę iść spać, czy się położyć, aby odpocząć, to krzyż gniecie mnie w plecy. No i przez to jakby nie mogę spocząć, tak? Więc osoby, które oglądają kanał cały czas, to wiedzą, że tydzień temu był inny sen, gdzie na stole z białym obrusem stał krzyż i ręka demona postawiła tam coś innego. To tam właśnie był taki krzyż tam mniej więcej takiej wielkości i w tym moim śnie właśnie ten krzyż był lekko większy, tak? I to było takie coś, że on miał jakieś takie przytroczone takie szelki właśnie jak plecak i jakby założyłem ten plecak i tam był ten krzyż na tych moich plecach, ale jak tylko byłem zmęczony, czy chciałem iść spać właśnie, tak się tylko kładłem, czy na ziemi, czy na dywanie, czy na jakimś łóżku, bo tak w tym śnie to było symbolicznie pokazane, to on mnie gniótł w plecy, wrzynał mi się, gniótł mnie w plecy i jakby nie mogłem doznać spoczynku. No i taki ciekawy, dziwny sen mi się śnił, kiedy tydzień temu zmieniłem ten kanał. I myślę, że tłumaczę to w taki sposób właśnie, że nałożyłem na siebie tą misję, że postanowiłem ją kontynuować. Mało tego, nawet ją rozszerzyłem, że staram się codziennie robić filmiki. I tak to wygląda, tak, że kontynuuję to swoje dzieło, jakby tą małą misję i to jest jakby ten krzyż i